Cześć, jak się macie, tutaj P L K Damian, to jest kolejny odcinek z FIFA czternaście Ultimate Team. Cóż, co mogę powiedzieć, po wczorajszych sześciu porażkach liczę, że dzisiaj, że dzisiaj będzie po prostu lepiej. Wczoraj miałem wam pokazać nowy skład, pokażę wam go dzisiaj, nie zwracajcie uwagi na nazwę, to, to, to ona nie ma sensu. To jest skład, którego, który chciałbym użyć. No jak widzicie, pewnie. Nie są to jacyś zawodnicy typu Ronaldo, Rooney czy ktoś, ale jednak oni są dobrzy. Naprawdę, wygrałem nimi chyba dwa mecze, może nawet trzy. Jednak co wyjdzie na wizję? No najpierw muszę poczekać, bo niektórzy są kontuzjowani plus zmęczeni, dlatego pierwszy mecz zagramy normalnym składem. No wiecie, Lewatelli, jak to super nazwałem. Okej, postanowiłem, że zagramy sobie, jako że ogółem chyba, czy ja awansowałem do kolejnego etapu? Wydaje mi się, że tak, dwa zero wygrałem. Tam było napisane tak jest, jedna ósma, przechodzimy do jednej czwartej. Żeby nie było ten mecz jakiś ciekawy, nie był, mój rywal również do dobrych nie należał, bo to było tak, że co chwilę lagowało i mecz zamiast no szesnastu minut trwał pół godziny. Um, super przeżycie to nie było, jednak teraz po raz, nie, po raz chyba drugi przechodzimy do kolejnego etapu turnieju. Pewnie trochę poczekam, zanim znajdę przeciwnika, ale co tam, może tutaj odnajdziemy nasze szczęście, naszą moc i wreszcie wygram mecz. Oby, oby. Ym, jest przeciwnik z polskimi strojami i o mój Boże, Meolessi. O, chyba gram z Polakiem. Chyba, chyba no. Mm, Amrabat, czy jakkolwiek on się nazywa na lewej obronie, no to jest ciekawe rozwiązanie. Wie, doskonale wiem, że nasz naród jest narodem kreatywnym. No to co? Będzie ciekawie. Balotelli do... A, to jest Kaka. Już się cieszyłem, że to jest Lewandowski. Mamy dośrodkowanie Balotelli! Moc! Wow! Ale obrona, no nie mówcie, że to nie było dobre. To było dobre. No i ciekawie, pierwszy stały, gry, stały fragment gry w tym meczu. Marcelo, zbyt daleka piłka. Shaarawy może to jakoś skontrować. Kaka! Strzał z lewej nogi, Balotelli, dalekie dośrodkowanie, przegapione, Błaszczykowski, co za wolej! O, o nie. Marchisio, no tak, bo to ma sens, naprawdę. Naprawdę zwykły strzał wchodzi, a moje nie, moje nie wejdą, no kurde. Ta gra, uwielbiam tą grę, naprawdę. No dawaj, Robert, wsadź coś do tej bramki, no rzecz, cholerny Portugalczyku. Przestań do cholery jasnej to bronić, Marcelo, dawaj. Na główkę do kogoś, ja cię proszę. Dobra, może być i El Shaarawy, on przyjmie, on uderzy, no i gola nie zdobędzie. Balotelli wycofał, Shaarawy, główka w rujej w Patricję.
Trytia. I koniec pierwszej połowy, jeden do zera. Nie rozumiem, co ja muszę robić, żeby oni zaczęli strzelać bramki. Klikam, tyle sytuacji, ale nie, nie, nie wchodzi. On dwa strzały i jeden gol. Damn it. Proszę cię, Mario, nie zawiedź mnie, strzel gola, poprzeczka, no matko i boska! Jego cały skład to nie ma żadnego zgrania, moi mają wszyscy na maksa, no i co? Naprawdę? Poprzeczka. Lewandowski, nie wymagam, no słupek! Tak! Tak, i kolejne pewnie będzie spojenie, albo nie, odbije się od poprzeczki, poleci w dół, ale nie wpadnie do bramki. Tak zaraz będzie Lewandowski! No proszę, wreszcie! Jeden do jednego w siedemdziesiątej drugiej minucie. Robert trafił, ale, ale nie czysto, bramkarz to odbił. No dobra, może, może to jest ten przełomowy gol, może Lewandowski początkuje nowy początek. Zaraz się przekonamy. Lewy biegnie po drugiego gola, przelobował i czyżby dwa do jednego! Lewandowski po otrzymaniu piłki od Balotelliego wpakował tym lobem do siatki. Tym samym zdobywa swojego dru, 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 drugiego gola. O, może, no niemożliwe, ale możliwe. Może wygramy. Ostatni gwizdek! Sześć zwyć... <laughs> Tak, chciałbym sześć porażek. Seria została zakończona. Lewandowski pozwolił nam, dał nam zwycięstwo. Casemiro zawodnikiem meczu. Jednak Lewandowski, to on dwa razy skierował piłkę do siatki. Tym samym awansujemy do półfinału tego właśnie pucharu. Jednak niech ten zespół odpocznie. Pokażę wam ten, który pokazać miałem. Kto wie, może dzisiaj właściwie zdobędziemy złoto, że tak to nazwę. Och, Szarawi, no nawet nie mam pojęcia kiedy, ale nabawił się kontuzji. Mam dwanaście tysięcy monet, to pięknie, jeszcze drugie tyle i mam na y, tego, kogo bym chciał. A, aha, czyli jeszcze tutaj kilka kontraktów, ale nie widziałem, by one się tam wyświetliły, więc dobra, szybko to przerzucę i właściwie tak się prezentuje ten skład. W sumie dałem za niego, nie wiem, pięć sześć tysięcy, wszyscy są prawie na cenie na Quicksell, więc wiecie, Garay dla przykładu siedemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt, bramkarz osiemset, więc naprawdę szału nie ma, ale szału mam nadzieję, że będzie na boisku, bo uwierzcie, że to nie są zwykli gracze. Swoją drogą Ola John, mam nadzieję, że niektórzy pamiętają. Como estás, John? Mam nadzieję, że dobrze. Fajny z niego zawodnik. Tak, nie, nie dlatego, że tam ma chyba około dziewięćdziesiąt tempa, dobry z niego człowiek. Dobra, ten półfinałowy mecz zostawimy sobie na później, nie mam po prostu cierpliwości, jakieś trzy minuty kogoś szukam, no i znaleźć po prostu nie mogę, dlatego też zagramy kolejny mecz w sezonie online, dla przypomnienia Liga Trzecia, nie wygraliśmy jeszcze żadnego meczu, czy to się <laughs> dzisiaj zmieni? Zobaczmy. No dla odmiany tutaj przeciwnik znaleziony od razu, niech będą ładne stroje Arsenalu, Stamford Bridge.
O cholera, zbyt wysoka ocena Neymar? No nie, nie, a Benzema, Benzema, Xabi Alonso, Isco, Rakitic, Villa, ciekawa obrona. O cholera, to jest Marcelo, to jest Ramos, to jest Piqué, to jest Dani Alves i to jest Casillas na... Wow, wow. No więc zobaczymy. Ja mam skład za pięć tysięcy, on za jakieś co najmniej sto, więc zobaczmy, jaka to będzie różnica. Eder wygrał pojedynek z Piqué, muszę uważać, żeby tam Martinez nie został złamany, złapany na spalonym przebiegu. Martinez pole karne jeden do zera, wyśmienicie wpakował piłkę do siatki rywala. No i widzicie, to jest właśnie to, czego w tej grze nie lubię. Znaczy wiecie, w momencie kiedy ja to robię, to jest okej, ale w momencie kiedy mi się to dzieje, to jest tragedia. Chodzi mi o to, że widzicie jaki... Do... No sami widzieliście przed chwilą skład, cały skład przeciwnika, widzieliście skład mój. I widzicie, kto pierwszy zdobył gola, nie? Szybkie wznowienie, Jackson Martinez wystawił sobie Eder właściwie na dwa do zera. Przepraszam, że pomyliłem, ten sam kolor skóry mają. I z łatwością, widzicie, z jaką łatwością oni to robią, zawodnicy. Kolejno, Martinez za osiemset, Eder za czterysta. Lewandowski tysiąc pięćdziesiąt jeden. Nie był w stanie trafić wiele razy. Eder zaraz może wpakować kolejną bramkę, słupek. Ups, dośrodkowanie jednak, jak widzimy, główka wysoko nad poprzeczką. Panie i panowie, ten zwinny Argentyńczyk może zaraz pokazać klasę, wycofał piłkę, Eder podszedł do środka, no tam, tam brzydko się zachowali ci obrońcy. A szkoda, miałem wizję, ale bałem się uderzyć z pierwszej piłki. John, odchodząca piłka, Mangala trzy zero! Matko jedyna! Czy to jest... Nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry. Składem za pięć tysięcy robię cuda. Właściwie mój znajomy mi pokazał swój skład i się trochę na nim wzorowałem. Dlatego też pozdro i dzięki. Ogółem ci zawodnicy są popularni, chodzi mi o Edera i Martineza. Wiele graczy ich uwielbia. No cóż, Liga Portugalska, ten skład właściwie no niezbyt dużo nie powiedziałem. To jest oczywiście Liga Portugalska, jak może niektórzy byli w stanie zauważyć. I jak widzicie, Liga Portugalska może nas doprowadzić do sukcesu. cztery zero, Casillas pokonany po raz czwarty w pierwszej połowie. Casillas, jeden z najlepszych bramkarzy w grze. Ej, Eder faulowany, ja myślę, że to jest czerwona... No żółta kartka dla Xabiego Alonso. Szkoda, że nie w jedenastce, bo byłaby okazja do zdobycia piątego gola w tej połowie, ale <laughs> czy ktoś mówi, że nie ma okazji w tym momencie? Hmm, kogo my tu mamy? Quintero. Jak, jak się uderzało te rzuty wolne? Panie i panowie, Quintero! O Jezu, fatalnie. Fatalnie, ostatni raz trafiłem Shakirim, jak testowałem różne składy. A tak to niezbyt dobrze mi to wychodzi. Ale Martinez! Uuu, Casillas obronił. Będzie out.
Matic, środkowy, defensywny pięć zero, co za główka Martineza, niebywałe. A to jest dopiero pierwsza połowa. Chyba że przeciwnik ucieknie, jednak nic na to nie wskazuje. W taki <laughs> sposób pierwsza połowa tego ligowego meczu się kończy. Martinez, Eder Mangala, Salvio Martinez, Kilian Aris. No jak widzimy, niezbyt dobrze im idzie. Chodzi mi o przeciwnika, troszkę nas i jego fani zbuczeli. Trzy strzały, zero celnych, u nas jedenaście i dziesięć celnych, pięć bramek. No po prostu wyśmienicie. Mam nadzieję, że podobnie nam pójdzie w drugiej połowie. John tym razem z drugiej strony, ponownie nie, nie ponownie Mangala, Danilo czy Rakitic, Danilo szybszy i Quinte, nie, prawdopodobnie nasz bramkarz, nie, Di Maria, a jednak Helton wybija piłkę, ale jeśli o jeny, jeny, to może być dobra postawa naszych graczy. Wow, czy Benzema, no niebywałe, pięć do jednego, czyżby przeciwnik, znaczy nie, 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 niech nie wraca do gry, bo jednak mm, takie sytuacje są możliwe, że jeszcze to się skończy remisem. Niebywałe, ale koniec. W taki sposób, takim składem wygrywamy nasz pierwszy mecz w lidze trzeciej. Serio? No, znaczy jestem zadowolony. Kurde, kupiłbym sobie Garaja Inform, ale o tym pomyślimy. A, chciałem zagrać mecz w tym Pucharze Mistrzów, ale znalezienie jakiegoś przeciwnika na chwilę obecną graniczy z cudem, no. Jakim? Nie, tak na logikę. Jak może mogę zostać rozłączony z przeciwnikiem, jeśli nawet się z nim nie połączyłem? No po prostu wiecie, taka informacja się zawsze wyświetla. Wkurzające, bo naprawdę dwie trzy minuty czekam, kilku próbuję się połączyć i nic. A co my tutaj mamy? No, to jest mecz ligowy, nasz przeciwnik ma skład z B P L, ja gram oczywiście tym za pięć tysięcy. I co? Czy go rozgromię tak samo jak zrobiłem to z zespołem rywali? No na obronie mamy Vidicia oraz Sacco. Może być ciężko, może nie oznacza musi. Pamiętajcie. Nie żebym był pewny siebie czy coś. Ashley Cole, no i znów próba wrzutką i główką, ale stary, znajdź coś nowego. Na przykład coś w tym stylu jak na przykład długie podanie od Johna. I jak widzimy, Eder je otrzymuje. Przejście do środka bardziej, Eder jeszcze jest tutaj bliziutko, dobitka! Jeszcze jedna dobitka, no nie dojdzie do nich, do niej, choć może John, próba będzie rożny. O, o, Eder, dobra na drogę, droga do bram. Wow! Mam wrażenie, że ta piłka opuściła stadion, ale mocny strzał. Czech miał troszkę szczęścia, no tak trochę go upokarzam, a teraz to my mamy pecha, no a Czech nadal szczęście, choć Eder próba jeszcze raz i będzie rożny. John tym razem trochę lżej, perfekcyjnie, panie i panowie, Mangala! Kolejny jego gol w dzisiejszym odcinku. Nie żebym nadużywał główki, ale on akurat jest główkowiczem, ma ich osiemdziesiąt siedem. Nie, że głów osiemdziesiąt siedem, tylko statystykę osiemdziesiąt siedem, więc proszę nie narzekać, że nadużywam. Rożny to rożny. Z rożnych to jeszcze jakoś staram się bardzo nie płakać. Ba, go, przeważnie, jak wiecie, ciągle takie, że jest przejście, kurczę, no wiecie o co chodzi, nie?
Bum, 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 Martinez! Jest lob i jest i gol! Gładko, gładziutko ta piłka weszła do siatki. I czy to nie jest... Nie, to jest jego pierwszy gol w tym meczu, jednak spisuje się idealnie. Tak trochę zaryzykowałem tym lobem, bo niezbyt widziałem, gdzie dokładnie bramkarz jest, ale idealnie. Zmieściło się to pod poprzeczką dwa do zera w trzydziestej dziewiątej. Tym razem Eder, mam wrażenie, że to jest trzy do zera. I nie tylko wrażenie, ponieważ jestem pewien, że jest trzy do zera. Wow. Aj, w takim momencie, no dobra. Znów jesteśmy buczeni przez kibiców. trzy do zera, Mangala, Martinez, Martinez oraz Eder, takie czarne trio, że tak powiem. Jak prezentuje się to po pierwszej połowie? Prezentuje się to znakomicie. Fernandinho, zaryzykowałem i fenomenalnie to złapał. Teraz długa piłka do Martineza, który jest już praktycznie sam na sam. Ashley Cole nie jest w stanie zatrzymać tego potwora. Martinez pewnie na cztery do zera. I tak jest, spokojnie, spokojnie, wszystko pod kontrolą. On chyba, chyba czuje, że zdobędzie hat-tricka. Ups, Jesus Navas i znów Helton. Naprawdę ładna interwencja, no dużo, o ile dużo roboty nie ma tak jednak, jeśli jest już coś do zrobienia, no to ładnie się spisuje i poprzeczka Gorat, ups. Przepraszam, przepraszam, myślałem, że wybije to nad poprzeczką. Eder zdobywa drugiego gola w tym meczu, cztery do jednego. Taka mała zmiana, Eder niech już sobie odpocznie, nie dopuszczę, żeby zdobył hat-tricka, więc Lewandowski wchodzi na boisko. No wiem, że ta jedna była samobójcza, ale kto na to patrzy później. Martinez on nadal ma chrapkę na tego trzeciego gola. To samo ma Lewandowski, który zdobywa pierwszą swoją bramkę w tym meczu. Można powiedzieć, że wejście smoka. Czyż nie? Nie. Sweaty goal. Lewandowski z łatwością przedarł się przez obronę i czy to jest, panie i panowie? Tak jest, doskonale wiecie, ile to jest. siedem do jednego i czy mi się wydaje, czy to jest w tym momencie nowy rekord? Tak coś mi się wydaje. Koniec meczu, <laughs> zwycięstwo siedem do jednego, Mangala, Martinez, Eder, Martinez, Lewandowski, Salvio, Rewa, Lewandowski i Eder. Czyli w sumie zdobyliśmy osiem bramek, jak widzimy Lewy wszedł na boisko za Edera i zdobył lepszą ocenę od niego. Bramki dwie, kto dzisiaj najwięcej razy asystował? No proszę, proszę, Martinez. Wiadomo, dlaczego został zawodnikiem tego meczu, to jest bajka, to co się w tym momencie dzieje. Zdobywamy kolejne trzy punkty w lidze trzeciej. I nadal jest szansa, że się w niej utrzymamy. Mówię całkiem poważnie. Ale jednak ta moc wróciła.
Wystarczyło za... Skład za pięć tysięcy, to najbardziej mnie wkurza, ale jednak... No cóż, to było to, czego potrzebowaliśmy, po prostu tani skład, ale ważne, żeby dobrze grał, nie? Nie mówię, że tamten źle gra, ale jednak jedna teoria z komentarzy się potwierdziła, że im... Znaczy, im nie, nie tyle, że im lepszy skład, tym gorzej gram, jednak im lepszy skład, tym, nie wiem, trudniejsi przeciwnicy czy coś, ale z drugiej strony moi przeciwnicy, mo, no nie mam pojęcia, jakie to są algorytmy na tych przeciwników czy coś, no ale to normalne nie jest, tak czy siak. Wchodzimy na nową passę, trzecia wygrana pod rząd, czy jutro dołożymy kolejne trzy, mam nadzieję, że tak. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, P L K Damian, do usłyszenia, cześć!